Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut i dzisiaj poruszam ponownie temat statusu Pomodoro, a raczej wykorzystania widoku, który już robi projekcje ze zdarzeń, które są wprowadzane. I oprócz wykorzystania tego widoku do uruchomienia odpowiedniego dialoga, postaram się jeszcze zaimplementować brakujący test, który powinien sprawdzić pewien przypadek, gdy nie ma zdarzeń. W tym celu oczywiście ponownie ustawiam timer, licznik na 5 minut i zapraszam na kolejne 5 minut pracy nad projektem CatchTheFlow. Więc pora kontynuować. Mam tutaj odbieranie tego statusu. Natomiast ten status musi ulec pewnej modyfikacji w sensie samego testu, dlatego że problem polega na tym, jak nie ma zdarzeń, to błędnie jest wyświetlany stan. Tak, czyli chodzi o ten domyślny tutaj stan, że domyślnie nie jest nothing, tylko domyślnie jest work to start. Natomiast w przypadku statusu nothing, czyli takiego, którego nie ma w zasadzie, to muszę zrobić tu jednak else'a, gdyż nie ma innego wyjścia. Tak, czyli jeżeli tak to będzie wyglądało, to myślę, że nadal będzie problem, bo tu nie będzie żadnego zdarzenia, więc powinienem zrobić if Pomodoro list nie posiada żadnego wpisu, czyli nie ma żadnego zdarzenia, wtedy po prostu uciekam. W przeciwnym wypadku, jeżeli jest ten status, to ustawiam go na taki, oto tutaj status i jeżeli nie zawiera tego zdarzenia, no to jest wtedy status nothing. I co? No trzeba odpalić testy.
Uruchomić. I tutaj mam work to start test. I tutaj należałoby dopisać jeszcze jeden test, bo te w sumie przechodzą. Natomiast test, który by mi powiedział, co w przypadku, gdy nie ma żadnych zdarzeń. Taki test sobie dopiszę. Czyli tutaj nie ma żadnych givenów. Nie ma nic. Tak? Status work when, work and short break, when co? When don't have any events, don't have any events. Dobrze, i teraz odpalam ten test i on powinien przejść. Bo w zasadzie to jest ten przypadek, gdzie domyślnie mam ten status, ale nie przeszło. Wartość nie może być zerowa. Bardzo ciekawe. Być może to jest po prostu null. Default. Więc to nie będzie wtedy any, tylko różny od null. Jeszcze raz. No i warto było napisać test. <laughs> Bo wiem, że zrobiłem źle. Czas mi się kończy, a chciałbym po prostu zadziałać tutaj z jakimś widokiem, natomiast nadal mam błąd. Dlaczego? Wartość nie może być zerowa. Gdy jest nulem? Ok, uruchamiam test. Przeszło. Uruchamiam wszystkie testy i będę mógł spokojnie przejść w końcu do tego mojego UI-a. Czyli teraz poprawiłem sobie ten mój przypadek. No i mam status. I teraz w zasadzie wystarczy wykorzystać status.
I to też w sumie można by zrobić troszkę inaczej, ale case'y. Pomodoro status. O, dziwne. A, bo to nie jest status, tylko widok. Tak, czyli pomodoro status. Nie, tak, nie, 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 co ja robię? Status. I tutaj mamy pomodoro status. Więc mogę wykorzystać w końcu pomodoro status. O. Widzę, że jest błąd. Pomodoro. O. Tak. Jeszcze poprawki. Natomiast zastanawia mnie to, czy namespace się jakoś tak nie nazywa. Pomodoro status. Dalej. Niech to zadziała tak, jak ja chcę. Dziwne. Bardzo dziwne. Coś tutaj, pomodoro status type. Coś tutaj mieszam. Pomodoro status application views. Wykorzystam jednak może cały fragment. Pomodoro status. O. I tu mam break. I tak to będzie wyglądało. Start work dialog. Tutaj będzie na przykład long break. Tutaj będzie short break. I jeszcze coś mi zostało w zanadrzu, pewnie jakaś praca. Czas oczywiście wybił swój czas, tak jak to ma miejsce zazwyczaj. Natomiast ja bym chciał tu jeszcze coś zrobić.
Więc tutaj mam dialogi: long break dialog, short break dialog, work dialog, configuration pomodoro dialog, start long break dialog, start short break dialog, start work dialog. To jest chyba ten dialog, który będzie mi też potrzebny. Ale to się okaże za chwilę. Gdzie jest ten kodzik? Tu. Czyli jeżeli mam long i short, tak, short break, warto byłoby tutaj zaimportować referencję. Work to start, czyli start work dialog and work dialog. To jest pewnie work dialog. Dobrze. I test. Wiem, że już przeciągłem, ale muszę zrobić test. Tylko trzeba zmniejszyć pełny ekran, bo ikonka jak się pojawi, to będzie tutaj i się nic nie dzieje. To źle świadczy. Tutaj działa, tu nie. Czyli coś się dzieje złego. Debug. I na tym zakończę. Muszę skończyć z przeciąganiem, bo teraz w zasadzie zostało mi tyle jeszcze odcinków, parę. I to wszystko mógłbym oczywiście w tym czasie zrobić. Mam pomodoro status, ale status jest nothing. To jest bardzo źle. Bardzo źle. To znaczy, że mój widok nie działa tak, jak powinien. Zobaczymy. Sound started.
A, wiem, co jest grane. Więc dzisiaj zaimplementowałem test i użycie dialogów, ale niestety nie mogłem zrobić poprawnie testu przez to, że mam zanieczyszczoną bazę Event Store i tam znajdują się zdarzenia jakieś po prostu inne. Muszę to po prostu wyczyścić, tak? I podejść do tego w jakiś jeszcze może inny sposób. Natomiast znowu przyciągnąłem i już tak mam. Nic na to nie poradzę. Nic na to nie poradzę. A jutro się zajmę rozwiązaniem problemu z Event Storem. W sumie to jest przypadek też ciekawy, bo co gdy będą takie zdarzenia zabrudzone, takie zdarzenia, które zostaną. Może warto byłoby usunąć ten status nothing i użyć w to miejsce work start, żeby jeżeli się coś wydarzy nietypowego, to żeby zawsze zaczynać od bloku pracy Pomodoro. Ale to zadanie nie na dzisiaj. Na dzisiaj to już tyle. Dzięki, do usłyszenia oczywiście jutro. Cześć.